Dobra, a więc siemanko, to jest nowa seria. Zagrajmy w Counterstrike dwa D. Dobrze, a więc pójdziemy do terrorystów. Mm, tak. Za chwilę się zrespimy. Dobra. No. Właśnie, zagrajmy w technika, wrzucę jeszcze dzisiaj nawet. Jak będę miał czas. No, szybciej. Dobra. W ogóle ustawię częstotliwość myszki. Gdzie to się robiło? Mm. Grafika, nie. Dźwięk, nie. Sieć, nie. Więcej. Nie. Hmm. Chyba się nie da. Dobra. Jeszcze sześć na sześć. Dobra. No i zaczynamy. Polecam grę. Jest bardzo fajna. Weźmiemy sobie, ile mamy tam? Dużo. Um, dawno nie grałem, więc nie pamiętam, gdzie to może być. Flinty, o Boże. O, jest. Dobra. Mogę po prostu nacisnąć F jeden czy F dwa, ale dobra. Jestem już gram. Dobra. Jak tam? Dobrze. Mhm, dobra. O, widzę ich na radarze. Jestem terrorystą. No dobra. O, wziął sobie M cztery. O Jezu, to jest ściana? Nie. Ale można przez nią atakować. Takie dziwne. Oczywiście. Pierwszy... Pierwszy zgon. Pierwszy zgon, tak. Dobra. Terroryści wygrali. Dobra. No. Facebook.
No. Mm, Deagle M cztery dwa. Dobra. Kupiliśmy sobie grenade. Teraz, którym się sprayował. Co to jest? Jakiś U. Słuchawki. Będziemy mieć słuchawki. Jezu. Jezus Maria. Nie wiem, czy jest Friendly Fire. Chyba jest, sorry, kurde. Dobra. Szkoda, że go chciałem zabić. Flashbang. Uwaga. Dobra. Drugi. Dobra, tutaj damy smoke. I możemy... Fuck. Co ja robię? Co za słabe gówno. Och. A W P nop. On ma autolamę. Autoszmata. No, dobra. <clears throat> Mhm, mhm. Zobaczymy w opcjach jeszcze, czy jest coś. Damy sobie czerwony kolor. Żeby fajnie było. Czerwony, bankowy. Dobra. Jest tak, tak. Mm. Damy sobie na przykład <laughs> taką krowę. I grenade. Dobra. Mieliśmy sobie dać A W P. A dobra, już kit z tym. A, to jest przyjaciel. Dziwne, bo taki inny strój miał. Zielony, myślałem, że... A dobra, kit z tym. Rzucamy tam. Tam rzucamy. Kuźwa. Ale biało. Jak... Jak... Nie powiem co. Dobra. Mhm.
Fajne to jest, że jest taki pasek przeładowywania, to mi się bardzo podoba w tym. Widać, co, ile się będzie przeładowywało. Ale jeden sześć C S też jest nawet fajny bardzo. Polecam. Dobra. Kupiliśmy. Damy tam smoka. Co ja robię? Boże. Rzucę im na mordę flesza, żeby było śmieszniej. Oni ślepiło mnie fajnie. No to kurde, który jest przyje... Nie, może to jest V I P lub coś. Nie wiem. <clears throat> Napiszcie mi w komentarzach, kto to jest. Jestem ciekawy. W tym zielonym stroju. Pisał, że przyjaciel, ale myślałem, że terrorysta. Dobra, idziemy, idziemy. O, grenade. Fuck. Dobra. Um, zmienię sobie na innego. Zobaczymy, jak on gra. No, nieźle. No, dawaj, dawaj, koleś. Wygramy może. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, biegnij mi, biegnij. Zobaczymy, czy wygrasz. Niezły gracz, chyba już długo gra nawet. Ale nie wiem. No, dawaj. Nie wiem, jak w tej grze jeszcze wygląda Dead Run, ale pewnie bardzo śmiesznie. Dobra, nie będziemy go wyrzucać. No. No idź go zabij. Kosy. Tak, tak. Jaki Dumbas? Gdzie jest? Dumbas. Nie ma. Mhm. <clears throat> Dobra. Um, pistolety. Weźmy sobie P dziewięćdziesiąt. Standardowy H. Flashbang i smoke. Dobra. Idziemy. No, nawet niezłe te P dziewięćdziesiąt. <clears throat> Dobra, idziemy tutaj. Chyba tam jest, go nie widzę. Player. Player. No nie wiem. Oj. Dobra, damy tą chmurkę. Smoke znaczy. Fuck, ktoś mi rzucił flesza. Ale tam głowa jest strasznie długa. No. Tu jest ten przyjaciel. Tu są gracze. Co mi tak słabo idzie? Kurwa mać, no. Ja pier... Mhm. Hmm. No, no, dawajcie, dawajcie. Dobrze, jeszcze dwie rundy i będę kończyć. To będzie na razie taka krótka rozgrywka zapowiadająca serię. No, minuta. No to akurat. Bardzo fajna gra, polecam. Jeszcze raz. No dobra, terroryści wygrali. My przegraliśmy chyba. Także. Strzelby M cztery A jeden. To nie trzeba czekać właśnie, bo w jeden sześć trzeba czekać, a tutaj tyk i już. Dobrze. Dobra. Mhm. Dobrze, więc będziemy już kończyć na tyle. A więc trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka.